Słuchajcie, udało mi się zebrać wszystkie ogniwa jeszcze. Wymień ogniwa. Udało mi się zebrać. Niestety te ogniwa, słuchajcie, bez internetu, bez mapki w internecie nie dałbym rady, dlatego że to były miejsca, w których ja już byłem. Ja wam zaraz powiem, pokażę wam. Na przykład tak, na przykład jedno ogniwo, bo brakowało mi, zdobyłem, słuchajcie, tutaj, w tej takiej wieży. Na samej górze trzeba było jeszcze raz wejść i wdrapać się, ja już tam byłem, ale jeszcze wyżej trzeba było i tam było. I na przykład kolejne to był tutaj taki kurhan, o tu. I tutaj też ja byłem, no ale widzicie, tutaj nie ma żadnego oznaczenia, że to ogniwo możemy zdobyć. Więc no niestety trzeba jeszcze raz, a ja bym nie wiedział, że trzeba tam wejść, więc no musiałem sobie pomóc mapką, która jest dostępna w internecie, żeby można było.
Those clamps have the armor locked in place. Maybe there's a way to power up the mechanism, release the clamps.
Tak, ja bym bardzo chciał tę zbroję jeszcze wam pokazać.
Only two more. Just one more. There we go, the last one.
A, oczywiście tutaj są chyba stopnie.
All powered up. Now to get the dials in position. These numbers. They must be related to segments of a circle.
Zdecydowanie widzę, że tutaj jest 90, 270. Wiecie, o co chodzi. Na pewno to są jakieś... Może to chodzi o jakieś stopnie? Nie wiem. 90. Q to... Prawo. Lewo. Góra. Na prawo. No tak, nie ma tak. I tutaj damy lewo.
Did it. Let's have a look at that armor inside.
No i dobra, mamy to.
All right, now let's see what we can do with this material.
<laughs> Starożytną zbrojownię. Mamy to, słuchajcie, pokażcie. To pewnie będzie w skrzyni jakiejś. Tak, i ja chcę się ubrać. Ekwipunek. Pokażcie to. To jest to? No tak, to jest to. Tak? Tak. Pokażcie, jak wygląda nasza Aloy. No tak, jeszcze mi się oczywiście nie potrafi załadować. Chyba że to jest jakieś niewidzialne. <laughs> Ale nie sądzę, słuchajcie, to zaraz musi mi się pojawić. O Jezus, jak ja nie lubię. Tutaj bardzo często mi się właśnie w tej grze... A ja wam tego nie pokazywałem, ale bardzo często się tak działo, że... O, teraz skoczyła. No, powiedzcie, czy nie jest piękna? Jeszcze tak fajnie tutaj świeci. Szukam sobie dalej jeszcze rzeczy, które tutaj misje, czyli chciałbym jeszcze zrobić, słuchajcie, tu poboczne, czyli te wszystkie z żar słońca. Słuchajcie, zrobiłem zadanie poboczne. Udało mi się, <laughs> słuchajcie. Teraz jeszcze mogę tylko odebrać za te żar słońca tą nagrodę. No to idę. No, troszkę się pomęczyłem.
Cherished brother.
Fajnie można było to zrobić, wiecie, wcześniej, przed tą wielką walką.
And Sunhawk Talavad Khan Vadish, beloved father.
Ale nie miałem na to czasu i...
Let their memory and sacrifice be a beacon for all hunters, all people.
What can I do for you today? How are the trials going for you? Have enough marks for a weapon yet?
Tak.
I believe I have enough here. What next?
You did it! You got every possible mark. I am pleased to present you with the Lodge War Bow. Oh, <laughs> when the other hunters see you with this, they'll go red as a priest's robes. I have nothing more to give you. Congratulations. You are a master hunter of the Lodge.
Wow. Dostałem odznakę za to, słuchajcie. I osiągnięcie oczywiście. To pewnie jest w skrzyneczce, znając życie. Tak. Mam ten łuk. Ekwipunek, pokażcie. No, proszę ja ciebie. Bierę to. Tu mam, mogę tutaj sobie jeszcze, słuchajcie, jeszcze fajne rzeczy tu porobić. Jeśli słyszycie krzyki, to sorry. Mróz. Porażenie. Niech będzie. Pokażcie to. O matko, to takie rzeczy tutaj można robić nim. Wow.
Wiecie, no i taki łuk mam. Fajne by to było, fajny łuk, fajna zbroja. No i teraz można by było, słuchajcie, zacząć tą taką główną walkę. No ale to też nie jest konieczne, nie? Ale mi się to podoba, słuchajcie, ta zbroja mi się najbardziej chyba podoba. Ona jeszcze tak fajnie lśni. Po prostu coś pięknego. Słuchajcie, jeszcze jeżeli coś znajdę, no to jeszcze się zaraz pojawię. Jestem, także słuchajcie, takie dwie rzeczy jeszcze z podstawki i słuchajcie, zobaczcie, fajnie, że w dodatku możemy w tym pograć, więc nic straconego.
It's freezing. The ground, the air.
I z tego...
Me.
Aloy!
Tak, z tego...
Hey, Aloy! Come to test yourself? <laughs> Why else would you be out here?
Wiecie co, bo teraz, żeby ten dodatek aktywować, to ja z tego co wiem, to my musimy podejść i znaleźć... Nie da rady tego z menu zrobić.
Not too much already.
Tylko słuchajcie, musimy znaleźć tutaj pewne trzy osoby, z którymi będziemy mogli porozmawiać.
Training again so soon, Ikrie?
Never met a hunter who wished they'd trained less. I guess I'm not in any hurry to go back to Banor. Not yet.
Do you want to talk about it? What happened at the glacier?
No, I'd rather fight through it. Take it in my teeth and be left with the taste of determination. How about you, Aloy? Up for a challenge?
Tylko pytanie właśnie, czy to akurat ta osoba jest. Ja nie wiem, ale w każdym razie znalazłem ją, więc idziemy dalej.
So you know, I told the White Teeth what you asked.
What about Mylin? Did they accept her?
They did.
As they should. She was strong. Really, I only feel pride for her. As for me, I always wanted to be a snow ghost. Free to do what I will.
What kind of challenge? A competition?
No, together. We'll use the hunting grounds, but my rules. Lovak's fine with it. We'll take in as little as possible. My sling, your bow. You draw the machines to me so I can freeze them. And then you hit them when they're brittle. We'll fight until we run out of machines or you run out of arrows. That's the challenge.
Honestly, I'm more used to fighting alone.
And I'm more used to fighting alongside another. So put your spear beside mine, why don't you?
Zobaczymy, jak się to skończy, wiecie?
You freeze them, I shoot them. Doesn't seem so hard.
Really? Then you'll only need half as many arrows as I'd planned to give you.
Wait.
It shows I trust your aim. Do you trust mine?
You've really got to work for a Banuk challenge, don't you?
That's the spirit. Come on, let's drop off our gear and go. Aloy, lure the machines back here and I'll freeze them. Don't worry, I don't miss.
Then I target them when they're vulnerable. Got it.
Nie wiem, czy to ja chciałem robić, słuchajcie, naprawdę. Nie wiem, czy to o to chodzi.
Put them in the ice! You won't bend this ice
Jesus. Trochę to dziwne. Wiecie, o co chodzi? Ja nie mogę się, że tak powiem, skupić tutaj na tym. O, Jesus. No i? Będzie? Idą następne. Dobra.
Just in third place. Just us. So let's do better. Keep going. Come on, give me a real challenge.
Dobra, i chyba jeszcze coś, co? Jeszcze, bo jest 7 z 8. Dobra, idzie tu następne jeszcze.
Out of hunter arrows.
Mi się amunicja wyczerpała. Jezu, lezie to. Matko i córko. Ale mogłabyś strzelać do nich i zamrażać już?
Take them down.
Jeszcze jeden to mógłby być, ale nie dwa. Czekajcie.
We've almost mastered the challenge.
A close second place.
Dobra, udało się. Już nie muszę, że tak powiem, nic robić. Nie, muszę jeszcze. Jeszcze coś. Co to są za tereny łowieckie? O co tutaj chodzi? Bo widzicie, że mamy 9 z... Wróć do Ikry. No właśnie chciałbym, ale ona nie za bardzo chce. Dobra, chodźcie do niej. No i? Chyba że chodzi o tamtą, czekajcie. Aha. Dobra, idę zobaczyć. Tylko gdzie tu się wrócić? Jak przede wszystkim? Przecież to ona jest Ikry. Chyba że po prostu chodzi jeszcze o tą maszynę, słuchajcie. Musimy jeszcze to rozwalić.
But the heart for walls.
Że ja nie mam amunicji, ja nie wiem, o co chodzi w tym.
Your mother? Sister?
His name was Rost.
Rost. Sounds very Nora. I can almost picture him. Stout as a tree.
And you?
Myself, I never knew my parents. There's a saying, an infant means two fewer hands to hunt with. That challenge was their gift to me.
Another time, Ikrie.
Sure. You know where to find me. Unless Lovok throws me out for making the other hunters look bad.
All the cut echoes with songs of your deeds, Huntress. The trials here are open to you. Once a chieftain is still chieftain enough for me.
You look like you've got some stories to tell.
Oh, I outlived most of my stories. I ran with the Thunder's Daughters long ago before they ran their course. For a time, we shook the snow off the men of Banor. I couldn't last. Some fell in glorious battle. Some were exiled in infamy. Still glorious, if you ask me. Others had a worse fate.
What's worse?
To grow old and find that all the rules and traditions you fought so hard against are still there. That's why I tell all the hunters I train to stay young.
Okej.
How do the trials work around here?
There's no Carja medals. I had some, but I used them to patch up holes in my snow boots. Instead, you'll compete against the best times set by other Banuk hunters. To take second place, even third place, puts you among names of legend.
What if I come in first?
We'll see.
I'm guessing you're not part of the Hunter's Lodge.
Every tribe claims they were the first to have hunting grounds, and every tribe claims the Carja stole it from them.
So who was the first?
We were.
And the Carja stole it from you.
That's right.
Okej.
Choose a trial and I'll tell you what it entails.
Także widzę, że tu, słuchajcie, mamy jeszcze próby.
That's all I've got in me for now.
When you have more, return.
A to będę sobie robić jeszcze, ale nie, nie, nie o to mi chodziło. Słuchajcie, jestem z powrotem. Aż mnie brzuch boli. Ja muszę was przeprosić. Ja pewnie pisaliście mi o tym pewnie, tylko że wiecie, że ja nagrywam na zapas te odcinki, więc czytam dopiero później i odpisuję. Ale po prostu tak się uśmiałem, że aż mnie brzuch boli. Bo ja chcę zagrać sobie w dodatek, tak? Cały czas o tym mówię, tak? <laughs> Wy wiecie, co ja chcę powiedzieć. Tak, dodatek, słuchajcie, który <laughs> już przeszedłem. Po prostu to jest ten cały ja, no po prostu cały ja w wszystkich słowach. Czekajcie, bo chciałem jeszcze tą mapę wam pokazać. Chodzi o to, słuchajcie, że ten obszar tutaj, to jest ten dodatek, ten wild cały. A ja, słuchajcie, szukam jeszcze, żeby coś tutaj poodkrywać i jeszcze zagrać w dodatek. No po prostu szukam dodatku, żeby zagrać, który już zagrałem. To tylko ja tak potrafię. Znaczy, uśmiałem się niesamowicie z tego, ale to musiałem dopiero na neta zobaczyć i wiecie, wszystko poczytać i zobaczyć, co ja w ogóle tutaj kombinuję, co ja w ogóle tutaj robię. Więc tyle, jeżeli chodzi o zabawę z Horizon Zero Dawn. To by było na tyle. Tutaj jeszcze mam te tereny łowieckie, które udało mi się odkryć w tym miejscu, tak? Tutaj.
Więc będziemy mogli sobie jeszcze je zrobić. Ja jeszcze może to zrobię, nie wiem czy na nagraniu. Natomiast tutaj chciałbym jeszcze może z ten Cyan pogadać. Można by było. Rozumiem, że ten końcówka, o której mówiłem wam, o tym właśnie murzynie, który podpowiada nam tutaj w tym fokusie, zabrał to coś, to może po prostu jest tylko taki dobry moment, żeby zrobić drugą część i tyle.
I'm back, Cyan. How are things going with the Banuk?
I followed your advice when they asked if I truly existed within the blue light. I turned the discussion to the prominence of the blue-violet spectrum in old-world lighting and displays.
Okej, czyli tutaj wszystko, słuchajcie.
Time for me to head out, Cyan.
I look forward to speaking with you again, Aloy.
No bo już wyczerpaliśmy generalnie wszystkie rozmowy z nią, z tym robotem. Ale wiecie co? Jeszcze chciałem wam pokazać, co ja mogę jeszcze wam pokazać? Odnośnie, jak jest tutaj, no tutaj mamy ten notes i tak chciałem wam pokazać, o właśnie te kolekcje moje, tak mniej więcej. No nie przeszedłem gry na 100% absolutnie, ale tak wiecie, wszystko tutaj co się udało mniej więcej zebrać, to mi się udało. O tutaj na przykład widzicie, są jeszcze takie miejsca, w których gdzieś tam można by było ewentualnie znaleźć jeszcze jakieś notatki. Tutaj na przykład patrzcie, jak bardzo dużo przeoczyłem. No, także tak to u mnie wygląda, jeśli chodzi o... Tutaj są postępy, o, tak to też u mnie wygląda. Dajcie znać może jak wygraliście, jak tam u was. Te statystyki są też dobre. Patrzcie na to. Ile pozabijanych, ile czasu gry, patrzcie na to. O matko. Zabici, strzały w głowę. No fajnie, fajnie. Tak wszystko tutaj opisane, gdzie co jak. Także no tutaj mam, widzicie jeszcze, o, tereny łowieckie i to jest to. Można by było sobie jeszcze to zrobić ewentualnie. Pewnie jakaś nagroda by była za to. Ja w ogóle dostałem chyba jakąś też nagrodę, skrzynkę. No właśnie, coś tutaj jest do otwarcia pewnie, co? No niekoniecznie to. Bo tam jeszcze wcześniej coś było. Za to ciekawe, gdzie to jest. Jeszcze to, co się uda, to pootwieram tutaj. No i zostały mi te tereny łowieckie. Oj, kurde. Więc mogę się ewentualnie jeszcze tutaj wrócić i sobie powalczyć. Ale nie wiem, czy to będę robić na odcinku. Może zrobię i może jeszcze coś pogadamy z tą opiekunką i tyle.
Bardzo wam dziękuję. Witajcie w dodatku. Tak, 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 Frodo. To jest po prostu mistrzostwo u mnie na początku odcinka. Bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną w tej serii. Jeszcze raz to powiem. Przeszliśmy gierkę tak jak umiałem, tak jak potrafiłem. Podejrzewam, że każdy RPG, kto zacznie, gra zupełnie inaczej, na swój sposób. To się nie da grać, wiecie, dwa razy tak samo. Ale to fajnie. Także dziękuję wam i do następnej jakiejś serii. Tak, do następnej serii. Może Wiedźmin? Co wy na to? <laughs> Trzymajcie się, cześć.